Marcin Osman i mój gość Maciek Szyszka. A skąd ty w ogóle bierzesz siłę do tego, żeby tam wejść, nie?
Wiesz co, ja biorę, ta siła wynika z tego, ta siła wynika z mocy, może tak, nie?
No ale jak mieć moc, jak się nie ma siły?
Ta moc
O, tak zapytam.
zależy właśnie z którego poziomu zaczynasz, nie? Ja zaczynałem z poziomu takiego, że tego zimna nie lubiłem. I ono we mnie jakieś negatywne emocje budziło i musiałem przerobić te negatywne emocje, czyli ten poziom siły, na poziom mocy, czyli pozytywne emocje. Czyli z każdym razem, tak, każdym razem jak tam wchodziłem do tej wody, to pamiętałem o tym, jakie mam nastawienie, pamiętałem tam, z jaką intencją wchodzę, pamiętałem tam, co mi to daje i to mi dawało jakby taki wiarę w to, co robię.
Przeramowanie?
A jeżeli chcesz być zmotywowany i chcesz robić to cały czas, to musisz posiadać dwie rzeczy. Jedna rzecz to musisz wierzyć w to, co robisz, a druga rzecz, musisz kochać to, co robisz. I jak zaczniesz kochać to, co robisz, to nie mają dla ciebie znaczenia słabszy, gorszy dzień i tak dalej. Zawsze jesteś zmotywowany. A jak jesteś dobrze zmotywowany, to możesz zbudować jakąś samodyscyplinę. I ona nie słabnie wtedy.
To wiesz, to mi wychodzi, że ludzie wiedzą, że muszą kochać coś, ale nie wiedzą, jak to rozkochanie uruchomić albo odnaleźć. Albo myślą, że trzeba je odnaleźć, a nie uruchomić, bo są różne szkoły. Więc jaką by ty dałbyś rekomendację, albo jak ty to rozumiesz? Że odpalenie, czy odnalezienie, czy zbudowanie tej siły.
Wiesz co, no ja generalnie starałem się od początku, wiesz, to czasem to były naprawdę proste rzeczy, czyli nałóżmy, nie wiem, przychodzimy z chłopakami nad jezioro i jest taki moment, gdzie no wiadomo, <laughs> to nie jest ten dzień, nie, może lepiej jakby było trochę więcej słońca i tak dalej.
Wahania? Nie ten dzień!
I zaczynasz wymyślać, a my ustaliliśmy na przykład taką zasadę, że przychodzimy nad jezioro, okej, i teraz kto pierwszy, ten lepszy, nie?
<laughs> Rywalizacja.
Czyli tak, czyli takiej na formie takiej na początku rywalizacji tego, że trzeba szybko do tej wody wejść, że nie możemy zastanawiać się. Albo ustaliliśmy takie zasady, że nie można mówić negatywnie, tylko jakbyś nawet myślał, że nie jest zimno, to musisz mówić, że jest przyjemnie, że jest rzeźko, że używać same takie pozytywne określenia z poziomu jakby słów, żeby wpłynąć chociażby na poziom swojego myślenia, nie? Bo wiemy, że myślenie jakby w konsekwencji daje nam to, co mówimy, więc będziemy mówić o tym dobrze, żeby nasze myślenie jakby też się zmieniło na temat tego, nie? Więc jakieś takie czasem proste to muszą być rzeczy, albo na przykład wchodzisz do wody i musisz być cały czas uśmiechnięty.
<laughs> Motion creates emotion.
Rozumiesz?
Nie? To zdanie słyszałem od Robbinsa dawno temu i to tak działa.
Rozumiesz.
Ja jestem permanentnie uśmiechnięty i nawet ciężko jest znaleźć w mojej ekipie, w firmie, zdjęcie, gdzie jestem nieuśmiechnięty, jak czasami potrzeba w innym kontekst pokazać mnie. A po 2 dniach konferencji to nie bolą mięśnie twarzy od uśmiechania się. I ja też zacząłem się uśmiechać bardziej świadomie i widzę, jaki ma to wpływ na ludzi. Część ludzi to uwielbia, część ludzi to wkurwia. Nie jest możliwe, żeby ten gość bez prochów taki był uśmiechnięty cały czas. Ja mówię, W moim świecie to trochę inaczej wygląda.
Dokładnie, dokładnie.
Też trzeba mieć chęć tej zmiany.
No jasne, no bez tego i w ogóle świadomość, nie? Że ta zmiana jest potrzebna, że w ogóle potrzebujesz coś w swoim życiu udoskonalić, nie? I tak dalej, no bo to nie jest... No ja myślę, że po prostu przede wszystkim ludzie się boją tych zmian, nie? Ja miałem takiego nauczyciela, który powiedział, że no właśnie kluczem do szczęścia jest nie bać się zmian i pomagać bez oczekiwań. I ja generalnie się trzymam tych zasad, nie?
Hmm? To też się wiąże z taką zasadą obfitości, to co mówisz, w mojej ocenie, no bo my na przykład robimy mnóstwo darmowych materiałów w internecie, za free możesz oglądać, wdrażać, robić, zarabiać więcej, mieć lepszy biznes i nie boję się, że mi się to skończy. Nigdy, no bo rozwijam się tam dodatkowe narzędzia, sposoby, strategie, które mogę teraz za nie fakturę wystawiać. Czyli mogę dać 100 strategii, a 103 sprzedać na przykład komuś. A widzę, że ludzie się często zatrzymują właśnie, mam tam jakąś strategię, za to chcę charge'ować na przykład i nie dają nic światu za free, no bo to chronią tak mocno. A mi wyszło, że danie tego światu powoduje, że rozwijasz się jeszcze bardziej, bo musisz się challenge'ować, żeby nowe sposoby znajdować. Przestaje działać algorytm Facebooka, dobra, to trzeba się nauczyć YouTube'a. Nie działa YouTube, okej, to TikTok i eksperymentowanie z tymi nowymi mediami. A my dzisiaj spotykamy się w ogóle wokół, w tej rozmowie wokół Wima Hofa, metody Wima Hofa. Książka będzie 17 grudnia. Napisałeś recenzję na okładkę, tutaj na okładkę z tyłu, widać.
<laughs>
Jak ty rozumiesz metodę Wima Hofa? Gdybyś miał wytłumaczyć, to jakby ona wyglądała? Bo teraz ktoś sobie to wideo zobaczy. I jak Maciek Szyszka robi metodę Wima Hofa? Co to w ogóle jest?
Trzy elementy takie podstawowe, które się na to składają, które muszą się pojawić. No wiadomo, aspekt zimna jest jakby tutaj kluczowy, nie? Czyli aspekt zimna, ale musi on być połączony z odpowiednim nastawieniem, czyli poznanie tej reakcji swojego organizmu, akceptacja przy tym wejściu, czyli trochę musi być przy tym zabawy i trochę takiego wglądu w siebie, obserwacji, jakiejś kontemplacji i tak dalej. To jest jakby istotny aspekt do rozwoju tego mentalnego. Druga rzecz to jest trening oddechowy, który w skrócie łączy stres ze spokojem, czyli poszczególne elementy tej sekwencji oddechowej łączą zawsze dwa aspekty. Stres, spokój, stres, spokój, nie? Czyli 30 oddechów intensywnie wykonanych, stres dla organizmu, wstrzymywanie powietrza na wydechu, koncentracja, spokój. Kończy się powietrze, znowu stres. Zabranie oddechu na 10-15 sekund, dostarczenie tego brakującego tlenu, znowu uspokojenie organizmu. I wykonywanie tego w taki sposób w kółko łączy cały czas stres i spokój, stres i spokój, czyli z perspektywy powiedzmy dnia lepsza odpowiedź, lepsza odporność na stres, czyli troszkę dajesz sobie zawsze więcej czasu między bodźcem a reakcją, którą masz wykonać, nie?
O tym jest cała książka Scotta Carney'ego, Clean.
Mhm.
On to zdefiniował jako taką przestrzeń między akcją a reakcją. Wbijasz się tym cleanem i powodujesz zmianę.
Rozszerzasz jakby to.
Tak, tak.
Dokładnie, dokładnie.
Książkę ciężko mi było przebrnąć, co prawda, ale czytałem. <laughs>
Przeczytałem różne rozdziały z różną satysfakcją, nie?
Tak.
Ale ciekawostki znalazłem. Jakby dla mnie samo zrozumienie tego terminu clean, to dla mnie jest wartością, niekoniecznie to, że mam jeść ziemniaki przez tydzień albo jechać na ayahuaskę.
Tak. Mhm. No właśnie ten dział był trudny, ten dział był naprawdę trudny, nie?
<laughs>
Z tymi ziemniakami do przebrnięcia. Ale nie, to oczywiście zawsze idzie coś tam znaleźć, nie? Ja też znalazłem kilka rzeczy dla siebie, aczkolwiek kilka rzeczy w porównaniu do tej Co nas nie zabije książki, jakby zawsze to odnosiłem, no to ta Co nas nie zabije mi lepiej dużo, dużo weszła, nie?
No ja zacząłem od tej książki. Czytałem ją w grudniu i w lutym już właziłem do wody, bo zaintrygowałem się tym i wyszło mi, że skoro moim hasłem życiowym w firmie jest czytaj i działaj, to jak czytam tę książkę pod kocykiem ciepłym wieczorem w domu, a ona jest o tym, żeby wleźć do zimnej wody, to ja wiem, że się rozwinę, jeżeli pójdę głębiej właśnie w to, na zasadzie eksperymentu.
Mhm.
Ja nie wiedziałem, czy po tym tygodniowym obozie ja to będę robił codziennie, czy powiem dzięki!
No.
Nie, to nie jest dla mnie, ja mogę robić tym vloga, ale nie chcę tego doświadczać.
No.
I wiesz, że ludzie się też dziwią, że jak komunikuję książkę, czy to Wima, czy Karnego, że ja naprawdę to robię. I im się wydaje, że tym gościem, który pokazuje książkę, ale on tego nie robi, bo standardem jest to, że wydajesz książki, jak jeszcze piszesz książki, oni są świadectwem twojego życia, tylko opisujesz czyjeś życie, czy mechanizmy.
Ale to... No ja jestem, wiesz, zdania, że to jest chyba najlepszy sposób, nie? Czyli to, co połączyć po prostu teorię z praktyką, nie? Ja to najbardziej uwielbiam i najbardziej uwielbiam właśnie w taki sposób przekazywać gdzieś ludziom wiedzę, że mówimy o czym, jak to działa i tak dalej, podnosimy motywację w niektóre techniki, a potem sprawdzamy na sobie i się dzielimy jakby swoją też opinią, nie? Na ten temat i dajemy sobie jakąś tam opcję odczucia, które jest czasem ważniejsze niż ta percepcja, czyli to wyobrażenie sobie, nie? Czyli często przy zimnie też jest to, nie? Że ktoś będzie tak, będzie siak, jak będzie wchodził do tej zimnej wody, a potem wchodzi i mówił, nie, było całkiem spoko, inaczej sobie to wyobrażałem, nie? Dlatego no, to jest takie coś, co jak kończysz tylko na tym, powiedzmy, twoim jakimś wyobrażeniu tego, czy tym, co przeczytasz, tym, co ktoś inny ci powiedział, no to jakbyś widział jedną stronę monety, nie? A nie widzisz tej strony drugiej cały czas. I dopóki nie patrzysz z jednej i z drugiej, to nie masz całościowego obrazu tego, jak to wygląda, nie?
To jest też częsty case takich eventów motywacyjnych, które w sumie są trochę przyszłością, bo już nie ma spotkań na żywo takich masowych, wielkich spędów, gdzie jest danie emocji, muzyki, skakania, ale też jakiejś wiedzy. I później ludzie mają często, nie wszyscy, ale często taki zjazd motywacyjny, taki kac po 2, 3 dniach, że no już te dragi się skończyły i jest rzeczywistość. Kiedyś byłem w hotelu, gdzie przy śniadaniu kolejnego dnia po evencie właśnie rodzina rozmawiała, no już się skończył event, teraz trzeba wrócić do tej szarej rzeczywistości, gdzie cały event był o tym, żeby nie wracać i że nie musisz tam wracać i były podane narzędzia i techniki i praca z mindsetem, a mimo tego ciężko było komuś przełączyć się, czyli mamy pewnie jeszcze nieświadomie kompetencje.
No właśnie. Żeby nie wracać. <laughs> Mhm. No, ten poziom świadomości musi się zmienić na taki poziom odwagi, nie? Jak wychodzi z poziomu odwagi, To masz chęć do działania dopiero.
To jakie dałbyś kroki podstawowe, żeby, jeśli ktoś chce wejść w świat, twój świat, czyli świat Szyszki, Wima Hofa i tam trochę daleko z tyłu gdzieś jeszcze Osmana, który za wami podąża.
Wiesz co, ja może to powiem tak nie w taki może dosłowny sposób, ale mnie tak uczyli, że jeżeli chcesz zacząć pracować ze swoim umysłem, to musisz sobie najpierw zdać sprawę, że masz umysł, nie? I to jest jakby pierwszy krok, czyli jeżeli ktoś chce wejść jakby tutaj trochę w te rzeczy, które ja robię, czy Wim robi, czy ty też miałeś okazję doświadczyć, to musi przede wszystkim do mnie przyjść i powiedzieć, że on to chce. I od tego momentu mogę powiedzieć generalnie, co będziemy robić, nie? Bo jeżeli ktoś nie wie, ja go będę przekonywał i tak dalej, to ja już nie mam na to czasu, nie? Ja już mam generalnie taki poziom, że chętnie się dzielę, ale z ludźmi, którzy po prostu chcą to przyjmować, więc pierwszy krok, zdać sobie sprawę, że ty chcesz zmieniać coś. A potem ktoś cię poprowadzi, kto już generalnie tą drogę przeszedł.
To Fryderyk Karzełek ma takie fajne powiedzenie, gdzie mówi, że nie można zrobić dwóch rzeczy na świecie. Zwinąć hełm na drugą stronę i zmusić kogoś do zmiany, jeśli on tą zmianę nie jest gotowy. Więc pytanie, czy to, co ty robisz, to właśnie takim momentem inspiracji dla kogoś, że ktoś widzi ciebie, widzi Wima, widzi kogoś tam jeszcze i to gdzieś buduje w nim ten taki albo niepokój, albo ekscytację, albo pokazuje, że świat wygląda w inny sposób i wtedy mu coś klika? Jakby, czy można tej osobie pomóc, żeby mu tam kliknęło coś?
Wiesz co, no zazwyczaj jak ktoś, jakby różnie wygląda u różnych osób ten element, nie? Czasem to jest tak, że ktoś na przykład przyjdzie i powie, jakiś znajomy tej osoby i powie, słuchaj, ja zrobiłem to, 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 to będzie świetne i tak dalej. I ta osoba dostrzeże u kogoś jakby tą zmianę. Czasem jest tak, że coś się w życiu wydarzy i trzeba generalnie coś zmienić, nie? Ten bodziec taki, który to pcha, jest różny u różnych osób, nie? Rzadko kto tak sobie siedzi i powiedzmy kontempluje i mówi, kurczę, jeszcze bym poprawił to, bo to już raczej dotyczy osób, które z natury pracują nad sobą. Więc nie ma jednego takiego przełącznika dla wszystkich, ale coś na przykład powoduje, że ileś osób przyjdzie na jakieś warsztaty i dostali różny przełącznik, ale jednak znaleźli się w tym samym miejscu i są gotowi i otwarci na jakieś tam przyjmowanie wiedzy. I mimo, że wszystkim dasz tą samą wiedzę, to i tak każdy wyciągnie coś innego i tak. Więc jakby no, to jest droga, którą każdy zdecyduje, jak chce pójść. Nie? Jeszcze też jeden aspekt, bo mówiliśmy o trzech aspektach, czyli zimno, oddech i zostaje jeszcze jeden aspekt, czyli ten taki wewnętrzny, czyli ta medytacja, nie? To jest też coś takiego, co ludziom nie wiedzą, jak się za to zabrać za bardzo, nie? W naszej kulturze to nie jest oczywiste i przez zimno można dojść do tej medytacji, ale to medytację, czyli utrwalenie pewnego stanu powinno się w głowie utrzymywać, no i to jest trudniejsze dużo dla ludzi, nie? Czyli ten trzeci aspekt metody Wima.
Mam tam jeszcze aspekty jakieś fizyczne, rozciąganie i tak dalej. Z mojej perspektywy wszystkie te rzeczy, które tutaj są robione, to jest praca na nerwie błędnym, nie? Czyli praca z autonomicznym układem nerwowym. I dla mnie ja to widzę tylko w ten sposób. Nie?
Też warto dodać, że cała sesja oddechowa to jest 11-12 minut, więc każdy może to zrobić w każdym miejscu.
Mhm, dokładnie.
To nie trzeba być nad wodą, można zrobić siedząc w samochodzie. Nie jadąc, <laughs> ale siedząc w samochodzie.
Dokładnie. Siedząc, dokładnie. Może jechanie nie jest najlepsze.
Więc nie ma żadnej wymówki, nikt nie może mieć, że nie ma czasu na to. Można powiedzieć, że nie ma czasu wyjść na morsowanie. Okej, to zajmuje godzinę, tam półtorej dojechać, okej. I też Wim w książce mówi, że ważniejsze jest w jego ocenie trenowanie oddechu niż ekspozycja na zimno nawet.
Mówi, że ważniejszy oddech. Wiesz co, no oddech jest przede wszystkim łatwiejszy, nie? A zimno i oddech działają cały czas na ten współczulny układ nerwowy i na produkcję adrenaliny. Więc one są synergistyczne, te dwie metody, czyli wspomagają jakby działanie tego samego mechanizmu, nie? Więc jeżeli jak co, no oddech jest do wykonania zawsze w domu i tak dalej, zimno już będzie wymagało jakiejś tutaj większej motywacji, więc może to jest jeden aspekt. No a drugi aspekt, jeżeli chodzi o oddech, to nie jest zaprzeczalne, że oddech jest dla nas ważniejszy pod kątem przeżycia. Tak. <laughs> Jeżeli ktoś ma wątpliwości, może wstrzymać powietrze i zobaczyć. <laughs> Ja zawsze tak podpowiadam, nie? Chcesz zobaczyć, co jest najważniejsze w życiu, to jeżeli uważasz, że nie jest oddech, to przestań oddychać i zobaczymy, po jakim czasie stwierdzisz jednak, że się myliłeś.
Też wielu coachów amerykańskich na dużych scenach mówi, że sukcesu musisz tak bardzo pragnąć jak oddechu, gdy ktoś zanurzy ci głowę pod wodę.
<laughs> Mhm.
A my mówimy nawet krok wcześniej, nie? Nie potrzebujesz wody, po prostu.
Wstrzymaj powietrze, nie?
No i teraz, przechodząc od teorii, idziemy do praktyki.
Mhm.
Więc powiedz, mistrzu, co ty mi dzisiaj zrobisz w tej pięknej aurze pogodowej?
Na aurę nie masz najpiękniejszą może. Ja, jeżeli chodzi o wejście do tej zimnej wody, polecam pierwszą rzecz, czyli skontrolować oddech. To jest najważniejsze. Co przez to rozumiem, ta faza wydechowa musi być dłuższa. Jeżeli jesteś w stanie zrobić dłuższy wydech niż wdech, no to znaczy, że przejmujesz kontrolę nad tym, nie? Czyli jakby to jest dla nas miernikiem. Jak to zrobisz? Czy to będziesz robił, oddychał ustami przez nos, czy wdech nosem, wydech ustami? Na początku nie ma większego znaczenia. Ważne, żeby proporcja wdechu do wydechu była odpowiednia. Taka idealna proporcja to jest powiedzmy 4 do 6, 4 sekundy na wdech, 6 sekund na wydech, ale jeżeli ktoś się tam znajduje, nie będzie miał, myślę, ochoty na liczenie, więc po prostu dłuższy wydech, nie? Dłuższy wydech jakby załatwia. Myślę, te uderzenie adrenaliny z 20-30 sekund i już zaczyna być ok. I jak w momencie, jak zaczyna być ok i ty czujesz, że kontrolę odzyskałeś, to twój drugi krok to jest praca nad rozluźnieniem mięśni.
Musisz zrelaksować.
To się to ciepło pojawia. To jest ten moment, tak?
Jak rozluźnisz się? No, jak rozluźnisz się, jest swobodny przepływ krwi, nie zaczyna się tak wszystko mocno zamykać, no to wtedy jest okej. To znaczy, że zaczynasz kontrolę mieć kolejną i ja tutaj akurat dlatego polecam usiąść często ludziom w wodzie, bo na stojąco będzie im to bardzo ciężko uzyskać. Dlatego siedzenie jest dużo lepsze według mnie.
Bo ty mówisz o momencie, gdy już jesteśmy w kąpielówkach, w wodzie ponad kolana, zaczyna się dziać ten proces, a krok wcześniej trzeba rozpiąć zamek kurtki.
<laughs>
Idźmy krok wcześniej jeszcze. Bo ty założyłeś już, że oni już są w wodzie.
Okej.
<laughs>
Tak. No właśnie, no, zanim to zrobisz, no to dobrze, jakby ci było ciepło, bo wtedy masz mniejsze wątpliwości. Jak już ci jest ci chłodno.
Czyli co? Pobieganie, pajacyki.
Ja preferuję taką metodę, żeby po prostu grubo przyjść ubranym.
Znaczy, ja na pewno po tej rozmowie, jak będziemy zaraz wchodzili, ja muszę trochę się poruszać, bo czuję, że jestem zmarznięty gdzieś tu na twarzy.
Mhm.
Przez to siedzimy w miejscu od pewnie pół godziny już gdzieś. No, więc będziemy się rozgrzewać.
Więc no, jeżeli jest potrzebna komuś rozgrzewka, to może się rozgrzać. Ja generalnie nie rozgrzewam się, nie?
Dlatego jesteś hardcorem, czy że lepiej tak jest nie robić?
Wiesz co? Dlaczego z mojego punktu widzenia? Dlatego, że jeżeli rozgrzejesz się, to ciężko powiedzieć, ile powinieneś się rozgrzewać. Ile dana osoba powinna się rozgrzewać. Jeżeli napływa krew do mięśni na skutek tego, że się ruszasz, to potem ona ze zdwojoną siłą będzie wracać chłodna tak naprawdę i będzie szła do serca. Więc też serce będzie przyjmować tutaj większą dawkę, powiedzmy, zimna na początek. Ja wolę tego nie robić. Ja wolę ubrać się w miarę ciepło przed przyjściem, rozebrać się i wejść i wtedy generalnie organizm działa optymalnie, nie?
Czy mój cel na dzisiaj jest taki, żeby w pełni posłuchać twojej rekomendacji i po prostu mów mi, co według ciebie powinienem robić, jak robić. Całkowicie wyłączę moje jakieś, znaczy spróbuję, mechanizmy, znaczy sposoby logiczne, że proszę poprowadź mnie po twojemu.
Mhm. Dobrze.
Powiesz, mam nie biegać? Kurwa, bo... Dobra, <laughs> okej, nie będę biegał.
<laughs> No wiesz, my też jesteśmy tutaj, powiedzmy tak jak mówiłeś, od pół godziny, nie? Więc to nie jest też tak, że przyszliśmy na tym, wyszliśmy z ciepłego samochodu, jest okej i szybko decydujemy się na wejście, nie?
Z ciepłego samochodu.
Więc jeżeli będziesz czuł,
Ja czuję, że tam troszkę się momentami trzęsę gdzieś, jak tu gadamy sobie.
że potrzebujesz, no to zrób tak, żebyś się czuł komfortowo. Jakby już w tej chwili nie jestem w stanie tak robić, jakbym tego do końca, jakbym to zrobił, jakby tutaj, wiesz, przychodząc. Ja po prostu też jak wchodzę, załóżmy i się rozbieram, no to przez tarcie jakby uzyskuję, nie? To wyciągnięcie trochę tej krwi jakby na zewnątrz, a nie przez ruch, nie?
No, to jest pierwszy wywiad, na którym będę miał gluta przez pół wywiadu w ogóle, już od tego.
Czyli po prostu... <laughs> Czyli ja, wiesz, rozcieram się, pocieram, zdejmuję jakby od dołu I cały czas się rozgrzewam, rozgrzewam i potem pyk do wody i zamaczam się, jakby nie lubię tego wchodzenia takiego krok po kroku, nie? Wolę tam się znaleźć od razu.
A jeszcze jeden element, jak długo należy być? Bo ja swoją odpowiedź mam, jestem ciekaw, jak ty to rekomendujesz swoim uczniom.
Wiesz co, jak zaczynasz od początku, to bardzo krótko. Ja tak pierwsze 3 razy na 30 sekund i wyjść. Nie, żeby organizm po prostu nauczył się bodźca i w ogóle nie przetrenowywał się, nie siedzieć za długo. Potem są takie skutki, że ktoś wraca na przykład i jedni euforycznie reagują, a drudzy reagują tym, że są na przykład śpiący i tak dalej. Mają ten układ nerwowy zmęczony, bo patrzą na innych w otoczeniu, a nie patrzą na siebie, ile by chcieli być w tej wodzie, nie? Bo nie ma czasu.
To jeszcze jedno pytanie a propos morsowania, bo zobaczyłem coś po raz pierwszy w sobotę, w niedzielę tak mną wstrząsnęło, że goście siedzieli tam pewnie po 20 minut, wychodzą z wody i potąd byli poparzeni w dół, na czerwono, taką kreską wręcz. Czy to jest okej, przegięli?
To jest całkowicie okej.
Tak?
Tak, to jest okej. Gorzej jest, jak to czerwone znika i robi się białe.
Aha.
<laughs> To jest gorzej, nie? Bo generalnie ta krew ma być, tam gdzie skóra ma kontakt z wodą, ta krew jest, nie? Jakby wiesz, na zewnątrz, dlatego oni są czerwoni, nie? Ten organizm jakby ogrzewa się, nie? W ten sposób, nie? Zmieniając po prostu, przekładając krew. Część centralizuje, a część generalnie jest w tej warstwie podskórnej. Więc to jest całkowicie normalne i ten odczyn powinien wystąpić, nie? Ten odczyn przekrwienny. To jest super, nie? Tak powinno być. Aczkolwiek od 2, powiedzmy 3 minut w górę nie dzieje się nic więcej poza spalaniem tłuszczu. Po prostu. Więc jakby te wszystkie aspekty prozdrowotne, które potrzebujesz, masz do 2 minut. Nie? A potem może większą ilość mitochondriów ci się uda doprodukować, bo one są niezbędne, żeby spalać twoją tkankę tłuszczową, ale nic więcej się tutaj już nie wydarzy, nie? Druga sprawa jest też taka, że mocno obciążasz układ nerwowy i jeżeli nie będziesz w stanie być często przez tak długi czas. A ja wolę być częściej, ale krócej, nie? Wolę stymulować się, a nie patrzeć, ile mogę zrobić, nie? Zdarza mi się siedzieć na przykład długo i też sprawdzać jakieś tam granice, ale robię to niezmiernie rzadko, bo nie chcę przetrenowywać się jakby, nie? Tak z perspektywy treningowej. Więc polecałbym po prostu krótko, intensywnie zamoczyć wszystko bez żadnych elementów termicznych, nie? Że bez ochraniania stóp, rękawiczek i takich rzeczy. Z tego powodu, że to zaburza na przykład sygnał do organizmu. I organizm za pomocą dłoni i stóp rozpoznaje, jaka jest temperatura.
Bo ja jeszcze zapytam, bo ja wchodzę w takich butach do pływania, sama taka gumka na dole, nie używam neoprenu. Widziałem, że ludzie używają takie neopreny ponad kostkę.
Mhm.
To jest nie okej, a takie moje gumki są okej? Ty też wolisz nie?
Wiesz co, jeżeli nie ogrzewa, to okej, nie? Bo czasem ludzie się boją, że coś jest na dnie, wiesz, że staną na coś, co nie znają.
Nie ogrzewa. Tak, o to mi chodzi.
Także to jest...
To ma zerową ochronę termiczną.
No, to okej, wiesz.
A rękawiczki noszę.
Ja wkładam wszystko, więc nie zakładam rękawiczek, nie? Ręce powinny się znaleźć w wodzie.
Tak?
Tak, bo tam są receptory. Wiesz, im masz receptory stopy, dłonie, twarz, nie? Czyli te punkty powinny zostać zamoczone. Wtedy aktywujesz maksymalną ilość połączeń nerwowych, więc bodziec jest najmocniejszy, a my nam wchodzimy po bodziec, wiesz.
Okej. To dzisiaj wejdę po raz pierwszy bez rękawiczek w takim razie, jeśli nie umrę.
No. Możesz zamoczyć sobie, wziąć, wiesz, włożyć ręce do wody, przemyć sobie twarz, jak nie chcesz, wiesz, uszu zamaczać, żeby się tam woda nie dostała, bo jednak pogoda jest taka, że jest wieczna, nie? I tutaj trzeba troszkę uważać i ja na przykład jak też zamaczam głowę, to wkładam na przykład sobie palce do uszu, żeby tam ta woda się nie dostała. I myślę, że lepiej wejść szybko, zamoczyć się i tak dalej, poczuć sobie jakby to ciepło, które gdzieś tam uderza, a nie przesiadywać. Z racji tego, że wiesz, to jest ciekawe, no teoretycznie ludzie jak zaczynają siedzieć coraz dłużej, no to zaczynają dokupywać ten sprzęt, nie? No bo tutaj ręce bolą, tu coś, tu coś, zaczynają dokupywać, żeby siedzieć dłużej. Czyli jakby organizm im wyraźnie podpowiada, że mają wyjść, a oni chcą to przełamać, ale nie mogą tego przełamać fizycznie, więc starają się to przełamać sprzętowo.
Że dość.
I tutaj jest problem, no bo to może doprowadzić do jakichś problemów, na przykład jakichś, nie wiem, w jakichś skrajnych wypadkach może stan zapalny pęcherza moczowego, jakieś tutaj problemy nerki i takie rzeczy, nie? Jeżeli na przykład wejdzie ktoś z pełnym pęcherzem i się nie wysika wcześniej, nie? To ta woda będzie się wychładzać w tym pęcherzu, no i będzie cały układ moczowy wychładzać potem, nie? Więc no to jest, myślę, jeżeli to ma być naturalny sposób, no to zróbmy to w naturalny sposób, nie? Aczkolwiek ja nie neguję z żadnej z tych opcji i ja tam jestem takim, powiedzmy, nie nakłaniam ludzi do niczego, jak chcą sobie tak i tak, ale jak idą ze mną generalnie, no to robią tak, jak ja robię, nie?
No tak.
A jak chcą sobie robić inaczej, to sobie jadą gdzieś tam, gdzie się robi inaczej. I jest okej.
Więc co byś powiedział takiemu Sebastianowi, który nas nagrywa i chyba ostatnio trzęsie się z zimna i mówisz, co mu powiesz, żebyśmy mogli w trójkę wejść?
Wiesz co, przede wszystkim znalazłbym mu lepszą pogodę, nie?
<laughs> Okej, nie ma.
<laughs> Żeby było ładne słoneczko, żeby było mu przyjemnie, nie?
Next.
I druga sprawa jest taka, że on musi tego chcieć. I że ja nie zrobię. Dopóki on nie przyjdzie i nie powie, że on tego chce, to ja nie będę go tam nakłaniał do tego.
Udało ci się dzisiaj, Sebastian.
Nie? Nie będę nakłaniał, bo wiem po prostu, jak ja się przełamywałem i czasem stworzenie tych lepszych warunków, zwłaszcza przy tych pierwszych razach i dać komuś zapamiętać ten fajny czas jest dużo, dużo ważniejsze i można poczekać sobie na te dobre warunki.
To jest jak pójść na ryby po raz pierwszy z wujkiem, jak tą płotkę złowisz, to to wystarczy, żeby złapać bakcyla.
Dokładnie. Musi to być...
A jak nie, to nie biorą.
No, to nie podoba mi się ten sport, nie? Rozumiesz? Za dużo walki nie może być na początku, nie? Musi być troszkę fajnie też.
Dobrze. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo. Było super zimno.
Dzięki, dzięki.
Gród mi leci, cały, leciał, leci.
<laughs>